Chłodziarki do wina i nie tylko, od eksperta węgierskiej marki Dunavox.
Pan Perfekt zaprasza do salonu A G D.
Dzień dobry, dzień dobry, tu Pan Perfekt. Witam Was dzisiaj serdecznie z kolejnego stoiska targowego Warsaw Home dwa tysiące dwadzieścia cztery, gdzie gościmy u marki Dunavox, eksperta od chłodzenia wina. Chodźcie, pokażę Wam, co dla nas przygotowali. Jeżeli chcecie dowiedzieć się dużo technicznych rzeczy i rozwiązań, jakie Dunavox ma w swojej ofercie, to koniecznie obejrzyjcie film na moim kanale o produktach marki Dunavox z mojego salonu. Natomiast dzisiaj skupimy się w warunkach targowych na tym, żeby pokazać Wam jak najwięcej ciekawostek i nowości, które wchodzą na rynek właśnie w marce Dunavox. I tuż obok mnie e, czarny, czarne wykończenie, czyli winiarka wielkości piekarnika, która będzie doskonale w zabudowie pasować do każdego czarnego piekarnika, jaki jest dostępny na rynku. Ona ma e, sterowanie takie, że drzwi otwierają się po prostu po naciśnięciu. E, w środku ma nowy wyświetlacz e, T F T, gdzie możemy sobie e, pewne zmiany wprowadzać. E, tutaj mamy na przykład zmianę koloru podświetlenia, czyli jest biały, niebieski, czerwony. E, tak jak powiedziałem, wszystko jest w języku polskim. Jest to dwustrefowa winiarka e, o kompaktowym, można powiedzieć, wymiarze sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, czyli jeżeli chcecie zrobić galeryjną zabudowę sprzętu A G D i tak naprawdę załóżmy, że dany producent nie ma w ofercie takiego urządzenia, to Dunavox idealnie komponuje się właśnie z tego typu sprzętem A G D. Zobaczcie, w momencie, kiedy naciskam front winiarki, ona się odchyla. I teraz gdybym się nie zdecydował, aby ją otworzyć, ona po kilku sekundach ponownie się zamyka, żeby ciepło nie dostawało się do komory chłodzącej. Natomiast otworzę ją kolejny raz i pokażę Wam jeszcze dwie istotne rzeczy. Po pierwsze, prowadnice w tej chwili w nowych modelach już są na tak zwanych prowadnicach kulkowych, czyli, czyli półki są na prowadnicach kulkowych. I tutaj ważna rzecz, nie do każdej winiarki zmieści Wam się szampan czy prosecco, czyli taka butelka korkowana, bo one są wyższe niż standardowe butelki wina, a tutaj, jak widzicie, idealnie mieści się do tego typu urządzenia.
Jako y, taką bardzo ciekawą i istotną informację powiem Wam, że Dunavox ma możliwość wyprodukowania urządzenia chłodzącego na zamówienie. Czyli tak naprawdę ta winiarka może być zamówiona w dowolnym wykończeniu ralowskim. Po prostu zamawiacie u mnie czy u jakiegoś innego dystrybutora to urządzenie, podając R A L i oni przygotowują tą lodówkę dokładnie pod ten kolor, tą chłodziarkę do wina. Ona również ma bezdotykowe otwieranie, czyli po naciśnięciu drzwi się uchylają. Ma sto osiemdziesiąt centymetrów wysokości, mieści sto czternaście butelek. E, oczywiście, jeżeli chcecie mniejszą, innego wymiaru e, winiarkę, to również mają w swojej ofercie inne wysokości, które możemy personalizować do własnej, do własnej kuchni, do własnych potrzeb i osiągnąć dokładnie taki sam kolor jak reszta zabudowy w naszym domu. Jeżeli macie sugestie od architekta, żeby umieścić w swojej kuchni urządzenie do chłodzenia wina, które ma tylko szybę, to Dunavox również ma takie rozwiązanie, albo sami jeśli to wymyślicie. Zobaczcie, jak to estetycznie wygląda w tej ekspozycji. Mamy tylko okienko do y, tej chłodziarki do wina. Ona ma również system push to open. Możemy ją zainstalować pod blatem i to jest urządzenie, które nie wymaga kratki wentylacyjnej, czyli po prostu bardzo dobrze komponuje się z zabudową meblową. No i ten panel oczywiście zawsze jest indywidualnie dopasowywany do reszty zabudowy. Kolejna nowość producenta Dunavox to chłodziarka na wino o szerokości trzydziestu centymetrów bezuchwytowa. Ona jest tak skonstruowana, że tutaj bez problemu możemy włożyć palce, akurat się otwiera w lewą stronę. I bardzo ładnie komponuje się w zabudowie kuchennej. Jest to oczywiście urządzenie dwustrefowe, jak widzicie, tu możemy ustawić inną temperaturę, a u dołu inną. Można powiedzieć, że ostatnim urządzeniem, które jest z nowej linii Dunavoxa, jest bliźniaczy model prezentowanej przed chwilą chłodziarki, czyli chłodziarka bezuchwytowa o szerokości sześćdziesięciu centymetrów. Jest to również dwustrefowa chłodziarka, która może mieć dwa niezależne poziomy temperatury. Dajcie znać w komentarzach, jak podobała Wam się relacja z tegorocznego stoiska marki Dunavox. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco z branżą A G D i do zobaczenia w kolejnym odcinku.